Polubienie mojej szafy i znalezienie swoich kolorów, tego co lubię, tego w czym dobrze się czuję, zajęło mi sporo czasu i myślę, że dobrze jest o tym pamiętać, zaczynając taką przygodę z poszukiwaniem swojego stylu, z szukaniem tego, co lubimy, że może to po prostu być długotrwały proces i dobrze jest dać sobie czas i cierpliwość. Moja przygoda z odnajdywaniem swojego stylu, z odnajdywaniem tego, co lubię, zaczęła się od lektury książki Chcieć mniej Katarzyny Kędzierskiej. Ta lektura to moja pierwsza książka w tematyce minimalizmu, którą przeczytałam i jest w niej mowa także o ubraniach. Bardzo zainspirowała mnie do tego, żeby przyjrzeć się temu, co mam i okazało się, że tak naprawdę w ogóle nie noszę większości moich rzeczy, a w tym, w czym chodzę na co dzień, nie czuję się dobrze. Dzięki lekturze tej książki pozbyłam się ubrań, których nie nosiłam i naprawdę ograniczyłam mocno ilość posiadanych przeze mnie rzeczy. Była to więc taka baza do tego, by zacząć pracować nad swoją szafą. Następnie zaczęłam interesować się tematem analizy kolorystycznej. Zaczęłam zgłębiać ten temat i inspirować się treściami z grup na Facebooku, przede wszystkim z grupy Slow Life, Slow Fashion i grupy Kod Stylu. Dzięki tym grupom poznałam typy kolorystyczne, przykłady dobierania do siebie ubrań, różnych stylów i w tym wszystkim zaczęłam powoli szukać tego, co ja lubię. Chciałabym też tutaj zaznaczyć, że wszystkie takie podziały na typy kolorystyczne, fasony, które pasują do danych sylwetek, w moim odczuciu świetnie, że istnieją, bo można się nimi zainspirować, jednak warto pamiętać o tym, by była to tylko inspiracja, a nie trzymanie się na siłę jakichś ustalonych schematów. W rozpoznaniu moich kolorów, czyli takich, które lubię i które do mnie pasują, w których się dobrze czuję, bardzo pomogło mi przykładanie kolorów do twarzy. Można takie ćwiczenie sobie wykonać, wykorzystując po prostu materiały, które mamy w domu, czy ubrania. Ja przykładałam sobie koszulki, ręczniki, prześcieradła. Dzięki takiemu ćwiczeniu możemy zaobserwować, jaki kolor najlepiej podkreśla naszą urodę, które kolory sprawiają, że nasza cera wygląda tak promiennie, a które z kolei sprawiają, że jest ona bardziej szara. Bardzo pomogło mi też zapoznanie się z różnymi typami kolorystycznymi. W internecie można znaleźć wiele palet kolorystycznych. Można też na podstawie takiej palety spróbować stworzyć sobie własną paletę kolorów, która nam odpowiada. Ja stworzyłam swoje palety w aplikacji na telefonie i było to naprawdę szybkie, proste oraz pomogło mi zobaczyć, jakie zestawienia kolorów dobrze ze sobą wyglądają i do mnie pasują.
Jeśli chodzi o odnalezienie stylu, który chcę widzieć w mojej szafie, to bardzo pomogło mi tworzenie tablicy inspiracji na Pintereście. Na takiej tablicy zapisuję zdjęcia, rzeczy, czy też całych stylizacji, które mi się podobają i później jestem w stanie zaobserwować wspólne elementy tych stylizacji, które się najczęściej powtarzają i to właśnie te elementy stanowią wyznaczniki mojego stylu. Bardzo pomocne jest dla mnie również tworzenie takiego dziennika ubrań. Taki dziennik może mieć formę zapisków, czyli po prostu notujemy, co dokładnie danego dnia mieliśmy na sobie, ale możemy też robić sobie po prostu zdjęcia i ja zwykle korzystam z tej formy, ponieważ jest szybsza oraz łatwiej jest zobaczyć, jak tak naprawdę czuję się w tym zestawie, który miałam na sobie. Dzięki prowadzeniu dziennika widzimy, co tak naprawdę nosimy i jak się czujemy w tych ubraniach. Polubiłam też swoje ubrania przede wszystkim dlatego, że teraz wreszcie czuję się w nich dobrze, jest mi w nich wygodnie, są one dostosowane do mojego trybu życia i odzwierciedlają ten tryb. Teraz staram się przede wszystkim kupować takie rzeczy, w których czuję się wygodnie, w których nic mnie nie pije, nie uwiera, ponieważ wychodzę z założenia, że jeśli ja czuję się w danej rzeczy komfortowo, to będę w niej też lepiej wyglądać. W tworzeniu szafy, którą lubię, pomogło mi też kupowanie rzeczy z lepszym składem. Chodzi mi tutaj o skład materiałów, ubrania lniane, bawełniane. Na co dzień czuję się też lepiej w takich naturalnych materiałach, ponieważ w przeciwieństwie do tych sztucznych nie elektryzują się, dużo bardziej komfortowo jest mi się w takich rzeczach poruszać. Ubrania z lepszej jakości materiałów służą mi też dużo dłużej, więc jeśli mam jakąś ulubioną rzecz, to jestem w stanie korzystać z niej przez długi czas. Bardzo pomaga mi też kupowanie rzeczy, które rzeczywiście potrzebuję, zgodnie z listą, którą sobie wcześniej stworzę. Nie wybieram się już na takie impulsywne zakupy, nie chodzę po galeriach tylko dlatego, żeby pooglądać sobie wystawy. Jeśli wybieram się na zakupy, to zawsze mam ze sobą bardzo dokładnie sprecyzowaną listę tego, jaki przedmiot chcę zakupić i czego potrzebuję. Pomocna jest dla mnie także lista rzeczy, których już nigdy nie kupię. Mam taką listę w odniesieniu do ubrań, ale też do innych przedmiotów. Taka lista jest pomocna na zakupach, kiedy nie zawsze pamiętamy, co mamy w szafie albo co nam się nie sprawdziło, kiedy łatwo jest ulec jakiejś promocji, czy temu, że coś ładnie wygląda na wieszaku. Warto taką listę rzeczy, których nigdy już nie kupię, mieć ze sobą i zainspirować się nią podczas zakupu, czy też dzięki niej powstrzymać się przed kolejnym niepotrzebnym zakupem.
Tworzenie praktycznej szafy to długotrwały proces i ważnym elementem tego procesu jest po prostu danie sobie czasu. Często chcielibyśmy, żeby takie zmiany działy się z dnia na dzień, ale w moim odczuciu dobrze jest po prostu pozwolić sobie na to, żeby stopniowo odkrywać swój styl i nie mieć takiego ciśnienia na to, by ta szafa musiała się odmienić w kilka dni, w kilka miesięcy, czy też w rok. Dobrze jest zaakceptować fakt, że szafa może nie być idealna. Mogą być przedmioty, których nie nosimy, ale nie jesteśmy w danym momencie w stanie się ich pozbyć, bo na przykład mamy do nich duży sentyment. Mogą być rzeczy, które chcielibyśmy wymienić, ale w danym momencie na przykład nie mamy środków na to, by zakupić dla nich zamiennik. W moim odczuciu nie musimy dążyć do ideału, żeby cieszyć się ze swoich ubrań i nie wszystko musi być perfekcyjnie do siebie dobrane, może być po prostu wystarczająco dobrze. Na koniec zostawiłam jeszcze jedną najważniejszą rzecz. Myślę, że akceptacja wyglądu naprawdę pomaga w tym, by poczuć się dobrze w swoich ubraniach i ogólnie ze sobą. Jeśli nie polubimy lub chociażby nie zaakceptujemy naszego własnego wyglądu, to ciężko będzie nam zaakceptować nasz wygląd w ubraniach. Więc myślę, że jeśli chcemy pracować nad tym, by czuć się dobrze w tym, co mamy, w tym, co nosimy, to warto jest zacząć od pracy nad, nad akceptacją naszego wyglądu, nad przepracowaniem naszych kompleksów. Warto jest najpierw spróbować nauczyć się mówić sobie pozytywne rzeczy w lustrze i dostrzegać piękno, które znajduje się w każdym z nas. Jeśli będziemy lubić swój wygląd takim, jakim jest, to z pewnością od razu też poczujemy się lepiej w ubraniach, które na siebie nakładamy. Jestem ciekawa, czy Wy lubicie swoje ubrania, w jakim jesteście momencie, jeśli chodzi o polubianie swojej szafy, czy też odgracanie szafy. Jeśli macie ochotę, to zapraszam, dajcie znać w komentarzach. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnych filmikach.